Drodzy nauczyciele, rodzice i terapeuci, z okazji Świąt Bożego Narodzenia razem z zespołem portalu integracja sensoryczna kropka info chcielibyśmy złożyć Wam życzenia.
Drodzy terapeuci, życzę Wam satysfakcji z pracy, wielu sukcesów oraz balansu między pracą a sobą.
Drogie nauczycielki i nauczyciele, od tygodni jesteście w tematach okołoświątecznych, więc mam nadzieję, że ten temat się Wam nie przejadł, a że solidnie najecie się podczas Wigilii. Życzę Wam również dużo ciepła, poczucia świątecznego klimatu i wszystkiego dobrego, co jest z nimi związane, a także dużo odpoczynku, żebyście nabrali mocy na kolejne miesiące pracy.
Rodziców, życzę Ci świąt, w których codzienność trochę się wyciszy, jak układ nerwowy po zajęciach integracji sensorycznej. Dlatego ode mnie na te święta dużo spokoju, radości, ciepła, równowagi, zaopiekowania i wsparcia.
Szanowni Państwo, zbliżają się najpiękniejsze święta w roku, święta Bożego Narodzenia. Chciałbym życzyć Państwu, aby przy stole wigilijnym i w ciągu świąt spędzili Państwo czas wśród miłości, radości, szczęścia rodzinnego, wśród dzieci, bliskich i wnuczków, a także, ponieważ zbliża się nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok, chciałbym życzyć, by był on o wiele, wiele bardziej bogatszy, szczęśliwszy, lepszy niż ten, który właśnie mija.